To się ogranicza do kliknięcia jednego bądź dwóch przycisków w każdej z tych firm. Ja tylko chciałem jeszcze jak gdyby tytułem rozwinięcia tematu pokazać Państwu to, co Państwo już doskonale, doskonale znacie, a więc jakie są prewencja wystąpienia PMT w stymulatorach, a więc odpowiednie zaprogramowanie okresu PVARP, wydłużenie po ekstrasystolii komorowej, oczywiście uzależnienie od częstości tego okresu PVARP i to ja powiem szczerze, tego nigdy nie stosowałem, to jest z piśmiennictwa dane, a więc wysokie zaprogramowanie maksymalnej częstości, a może z nadzieją taką, że a może upośledzenie, a może wsteczne przewodzenie się zmęczy i samo się przerwie. Natomiast <clears throat> jeżeli chodzi o program, o stymulatory firmy St. Jude, od tego zacznijmy, starsze, przepraszam, starsze modele, to jest detekcja co najmniej 10 kolejnych pobudzeń o częstości większej niż ustawiony PMT Detection Rate. Normalnie, nominalnie jest ustawione na 110 na minutę. I tutaj mamy wydłużenie, jakie są mechanizmy, wydłużenie PVARP-u do 480 w ciągu jednego pobudzenia, wstrzymanie detekcji PMT po wykryciu na 256, bo to jest najczęściej w tym momencie przerwane. I tu Państwo macie taką sytuację, gdzie PMT miało miejsce, a następnie ten wstecznie przewiedziony załamek P znalazł się w okresie właśnie refrakcji i następuje normalnie wystymulowany rytm, pierwsze wystymulowane pobudzenie w trybie DDD, a następnie już w trybie VDD. Troszkę nowsze stymulatory firmy St. Jude mają nieco inny mechanizm, mają po prostu auto, taki przycisk auto detect. To jest, służy, on zachowuje się po włączeniu tego przycisku, on po prostu podejmuje diagnostykę polegającą bądź na skróceniu AV delay, bądź na wydłużeniu w zależności od częstości, od długości przewodzenia. I w tym momencie on po prostu potwierdza sobie, czy jest to PMT, czy to jest to przyspieszony rytm zatokowy. Natomiast również, jak Państwo widzicie, kluczowym parametrem w przerywaniu PMT jest PVARP. Nowością taką w stosunku do starszej wersji jest wstrzymanie stymulacji komorowej, a ewentualnie czasami jest wstrzymanie stymulacji.